Cześć, witaj w kolejnym odcinku vloga, już tak trochę zimowo-jesiennie i w tym odcinku opowiem Ci, dlaczego nie masz efektów, dlaczego jesteś tak zwanym poszukiwaczem skarbów, dlaczego pomimo, że masz tyle pomysłów i sposobów na zarabianie pieniędzy, to od lat jesteś biedny i tych pieniędzy nie masz. To jest tak zwany sposób, muszę tutaj sobie rozsunąć, bo ten mikrofon jak będzie uderzał o kurtkę, to jakieś dziwne rzeczy się później dzieją. No więc poszukiwacz skarbów, jeszcze zobaczę sobie. Ja też kiedyś byłem przez jakiś okres typem poszukiwacza skarbów, czyli to mniej więcej polega na tym, że szukasz różnych, tam zapisujesz się na webinary i szukasz różnych sposobów zarabiania pieniędzy, ale na żadnym z nich nie zarabiasz. Albo jak już dochodzi do jakiegoś momentu, że tam trochę zarobisz, ponosisz jakąś pierwszą porażkę i szukasz kolejnego sposobu zarabiania pieniędzy. Bo myślisz, że problemem są sposoby, a problemem jesteś ty tak naprawdę. To jest trochę, jak pamiętam, chyba w szkole średniej, bo ja zaczynałem od zawodówki, później poszedłem do technikum, więc chyba już bardziej w technikum czytałem książkę Josepha Conrada, tylko nie wiem którą. Tam była taka kwestia, że on też poszukiwał cały czas sensu życia i się okazało, że uciekał od siebie, nie? Że on był największym problemem, ale myślał, że problemem jest to, gdzie mieszka, co robi i tak dalej. Więc tak to mniej więcej działa. Więc najczęściej problemem jesteś ty, a nie biznes, który wybrałeś. I teraz ja na przykład ostatnio na tym coachingu takim AI miałem kilka pomysłów na zarabianie pieniędzy, które pokazywałem, ale od razu przestrzegłem osoby, że wcale nie jest fajnie mieć kilka pomysłów, bo jakby tworzy się taki dziwny konstrukt psychiczny w głowie, taka pewna wizja i oszukiwanie się. To polega na tym, że jak znasz jakiś sposób, na przykład ja o nim mówię, bo ja pamiętam to jakby z mojej perspektywy, jak to działało, że ktoś opowiada, pokazuje wyniki, mówi, jak łatwe jest zarabianie, ogólnie się to robi w domu. No i to było takie wszystko wow, wiesz, nagrywasz suszarkę, dźwięk oceanu, wrzucasz to na YouTube i na YouTubie masz włączone reklamy i to ci zarabia 100 tysięcy powiedzmy rocznie, więc zawalisty biznes, nie? Biznes na YouTubie bez pokazywania twarzy, wrzucasz coś raz, jakieś głupie rzeczy, nawet tam nic nie mówisz, typu właśnie 10 godzin suszarki nagrywasz i to wrzucasz na YouTube, ludzie klikają w reklamę i na tym zarabiasz, nie? Więc biznes idealny, 100 tysięcy pasywnie, super sprawa. Problem w tym, no i to tak, wiesz, wygląda super, oglądasz taki webinar albo taki filmik i sobie wyobrażasz, jakie to jest fajne. Ale zamiast wziąć tą suszarkę, założyć sobie to konto na YouTubie, dostać pierwszego bana, wyłączyć sobie monetyzację, czyli przejść realnie, co się będzie działo, jakoś te problemy rozwiązać, no to co robią ludzie? No to zamiast to zrobić, to jakby podniecają się tym, przeżywają te endorfiny związane z oglądaniem filmiku, zarabianiem, o zarabianiu i zamiast to zrobić, to oglądają kolejny filmik o kryptowalutach, o czymś tam, bo tak naprawdę cały sukces polega na tym i cała zmiana, i dlatego ja odniosłem sukces, dlatego ja robię parę milionów, po milionie miesięcznie? Dlatego, że ja się skupiłem na jednej rzeczy, którą robiłem przez 13 lat. A większość ludzi skupia się na jednej rzeczy, którą robi przez miesiąc, czyli ma swoje portfolio 20 pomysłów na zarabianie przez 20 lat na przykład. Czyli po roku coś robili, później im się to znudziło, nie doszli do efektów, bali się porażki i nic nie osiągnęli. Bo tak naprawdę osiąganie polega na tym, że to nie jest tak, że jak ja zaczynałem w 2010, to ja od razu miałem w pierwszym miesiącu 1 000 000 złotych, nie? Miesięcznie. To były takie małe skoki. Czyli najpierw jakieś tam 300 złotych, później 3000, później pierwsze tam 10-20 tysięcy, później długo, długo po 10-20 tysięcy z jakiejś tam kampanii, później pierwsza kampania na 50 tysięcy, później 70, później 100 tysięcy, później myślałem, że będzie 100, a było w jeden dzień z webinaru 300 tysięcy, później myślałem, że będzie 300 tysięcy, a było 500 tysięcy, ale to się działo na przestrzeni 13 lat. I gdybym się poddał po roku, to bym obstał ewentualnie na 3000. Ale ja tak kochałem nagrywanie kursów i pierwszy taki moment, kiedy naprawdę zarobiłem na kursach, trudno jest opisać jakby tą satysfakcję z tego, ale ja się poświęciłem jednej rzeczy, którą robiłem przez 13 lat. I ja do tej pory, bo im jesteś bardziej znany, rozpoznawalny, zarabiasz więcej pieniędzy, tym więcej przylepców się do ciebie chce przylepić. Czyli raptem masz więcej znajomych, więcej osób, które do ciebie piszą, hej, zróbmy wspólnie biznes, sratata i tak dalej. No i taki to jest, nie mam nic do takich ludzi, bo to jest taki dosyć dobry pomysł, nie? Czyli ktoś już coś sobie wypracował, to się do niego przykleimy i, znaczy nie jestem na tyle głupi, żeby <laughs> coś takiego robić, ale niektórzy tak myślą, nie? Więc chodzi o to, że ja miałem cały czas jakieś tam różne propozycje biznesowe i ludzie się do mnie zgłaszali, zróbmy coś, sam to, wam to, ale na szczęście jakoś tak intuicyjnie wiedziałem, że mam się skupić na jednej rzeczy, bo skakanie tak z kwiatka na kwiatek, a wcześniej tak miałem, że kupowałem sobie jakiś kurs, tu na YouTubie tyle, podniecałem się, ależ tu będzie super, niesamowicie zarobię pieniądze. I zamiast to zrobić, to kupowałem kolejny kurs i w sumie tak w którymś momencie zrozumiałem, że to do niczego nie prowadzi. Więc skupiłem się na jednej konkretnej rzeczy i skoncentrowałem się na jednej konkretnej rzeczy. Śnieg mi tu pada. Więc zamiast kolekcjonować sposoby zarabiania pieniędzy, weź jeden, przestań jakby się oszukiwać, że nowy sposób da ci coś. Jeżeli starego sposobu nie wdrożyłeś i on ci nie zarobił, no to nie polega to na tym biznes, że masz taką skrzynkę z jabłkami i masz każde jabłko nadgryźć i zostawić, bo ani się nie najesz, ani te biznesy, one ci po prostu zgniją. Więc wybierz sobie coś, A jak powiesz, Mirku, ale co mam wybrać? Wybierz, wylosuj nawet coś, wylosuj sobie i się temu poświęć. Jak poczujesz, że to już cię nudzi, to masz cisnąć dalej. I jak na tym zarobisz pierwszy milion, to ewentualnie się wtedy zastanawiaj, czy chcesz, nie wiem, podążać za swoją pasją i ci się to znudziło, bo jak zarobisz swój pierwszy milion, to raczej musiałbyś coś mieć przestawione, jeżeli chodzi o twoje relacje z pieniędzmi, że chcesz to po prostu spieprzyć. Bo jak już często tutaj mówiłem w tym vlogu, że jak sobie zaobserwujesz ludzi zarabiających pieniądze, ci, którzy się pokazywali wyniki, to chyba może 1 na 20 robi to przez ileś lat. Większość po prostu się w jakiś sposób poddaje, co wynika z ich mentalu, czyli po prostu przekonań, że oni nie przepracowali tego i w momencie, kiedy osiągnęli sukces, no to jakoś się na niego obrazili, albo podświadomość im coś tam pogmerała w tej głowie, no i przestali zarabiać pieniądze. I to jest właśnie ten problem. Czyli skup się na jednej rzeczy, jeszcze raz się skup na jednej rzeczy. Jak ci się będzie nudziło, to właśnie wtedy masz się jeszcze bardziej skupiać na tej jednej rzeczy. Wylosuj, podejmij decyzję, czy ten biznes musisz kochać. Czasami mój biznes jest nudny. No zobacz, jak że nagrywam tego vloga, bo żona moja już jest w Hiszpanii, ja tam do niej za chwilę będę leciał, no ale muszę zrobić to, co mam zrobić, czyli muszę dokończyć drugą kampanię. I z boku, jak ktoś to ogląda, to jest to nudne. Ja to robię 13 lat, więc ja to uwielbiam, ja to kocham, ale to nie jest tak, że ja wstaję rano i jeju, coś nowego. Ja po prostu kocham to, co powtarzam, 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 powtarzam. To ma mi wrosnąć jak kawałek dłoni, jak szósty palec u nogi albo u ręki. I dopiero wtedy ocierasz się o sukces, jak w kółko, w kółko, w kółko, w kółko powtarzasz tą samą rzecz. Aż się w cholerę znudzisz. I to będzie dopiero pierwszy miesiąc z tych 10, 20, 30 lat. I dopiero wtedy osiągniesz w tym sukces. Ale nie ma nikogo, kto mógłby nawet ci polizać palce u nóg, jeżeli wytrzymasz 10 lat. Mam nadzieję, że nie będę zaraz takim bałwanem, którego oblepi ten śnieg. Ja w ogóle nie wiem, gdzie idę, bo tak się zagadałem w tym moim vlogu. Więc podsumowując, jedna rzecz robiona przez 13 lat. I co jest w tym piękne? Piękne jest to, że czasami masz pierwszy rok, drugi, trzeci, piąty, siódmy, gdzie czujesz, kurde, wszyscy, znaczy wszyscy, te 5 osób, które obserwuję, oni mają lepsze wyniki. Jakoś im to idzie lepiej. I jak to wytrzymasz, to znów ciśniesz. I może ten siódmy rok ci nie wyjdzie. I będzie ten ósmy czy dziewiąty, nie wiem, który to będzie, ale ten jeden moment, kiedy czujesz, jest, zaskoczyło. I tutaj bardzo wiele osób się podda. I to jest też chore. Ja na przykład też miałem takie ostatnio myśli, na zasadzie, dobra, jest fajnie, to już mi to wystarczy, nie? I się właśnie na tym przyłapałem. No właśnie nie. Całe życie o tym marzyłem, więc idę dalej, rozwijam to, chcę więcej. Jestem chciwy, no na tym to polega. Dobra, dzięki, zanim się stanę bałwanem.
To do zobaczenia w kolejnym odcinku vloga.